Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Niedziela w okresie Narodzenia Pańskiego podaje nam prolog Ewangelii według świętego Jana. W początku Ewangelii, jaką zapisał umiłowany uczeń Pana Jezusa, czytamy słowa: a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Ta dobra nowina o tym, że Chrystus przyszedł na ziemię jako wcielone Słowo Boga, że stał się dzieckiem, tak bardzo niewinnym i bezbronnym i zamieszkał pomiędzy nami, jest na tyle przełomową i ważną informacją w dziejach ludzkości, iż od tego momentu zaczęto na nowo liczyć czas. Chrystus rozbił swój dom pomiędzy naszymi domostwami. Słowo stało się ciałem. Chrystus jest rzeczywistością. Zstąpił na ziemię jako małe, bezbronne dziecko, żeby pokazać, jakimi my mamy być w stosunku do naszego Ojca w niebie. Bo wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Nie jesteśmy przychodniami ani obcymi. Dziedziczymy Królestwo Boże. Jesteśmy dziećmi Boga i do Niego należymy. Co więcej, mamy w sobie Jego cząstkę. Mamy w sobie takie cechy, które są do Niego podobne i nie możemy o tym zapominać. Słowo stało się ciałem, stało się faktem i rzeczywistością.
Są w życiu takie momenty, w których trudno nam uwierzyć, że coś może się odmienić, że Jezus naprawdę może się urodzić. Ale tak jest. Jezus może stawać się nadal rzeczywistością, nie tylko jak wtedy w Betlejem, kiedy przyszedł w postaci dziecka z łona Najświętszej Maryi Panny w grocie. Jezus staje się rzeczywistością tyle razy w naszym życiu, ile razy traktujemy Go jako swoją własność. Nie jako obcego albo przechodnia, tylko jako własność.